Witam na kanale Szydełko Gabi. Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia ze mną takiej parasolki. Jest to całkowicie mój pomysł, dlatego nie ma na nią żadnego schematu. Wykonałam ją jako e, ozdobę choinkową, dlatego dałam tutaj zawieszkę, ale może być taka parasolka fajną ozdobą, fajnym dodatkiem do jakichś figurek czy makramowych aniołków. Wszystko zależy od Waszych pomysłów. Zrobiłam ją z kordonka Aria pięć, pracowałam na szydełku półtora milimetra i jej średnica to dziesięć centymetrów. Zapraszam do dziergania razem ze mną. Rozpoczynam od zrobienia sześciu oczek łańcuszka. Robię pętelkę i wykonuję sześć oczek łańcuszka. Zamykam w kółeczko oczkiem ścisłym. Teraz będę pracowała na tym kółeczku, zrobię dwanaście półsłupków i jednocześnie od razu będę wrabiała tę niteczkę. Oczko łańcuszka za pierwszy półsłupek i w sumie dwanaście półsłupków. trzy, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Zamykam okrążenie, wbijam się w pierwsze to oczko łańcuszka oczkiem ścisłym. Jeszcze to troszeczkę. Zostało niteczki, od razu odetnę, żeby nie przeszkadzała. E, następne okrążenie to będą trzy oczka łańcuszka i w każdym półsłupku robię półsłupek.
Trzy oczka łańcuszka. Przechodzę do następnego półsłupka i półsłupek. Trzy oczka łańcuszka do następnego półsłupek. Wychodzą mi takie łuki, których ma być dwanaście. Tak, całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się oczkiem ścisłym. Ten pierwszy łuk. Teraz przechodzę oczkiem ścisłym na środek tego łuku i będę robiła trzy słupki łączone górą. Trzy oczka łańcuszka za pierwszy słupek, drugi słupek przerabiam do połowy, nabieram nitkę na szydełko, wbijam się jeszcze raz w to samo miejsce przez dwie i przez wszystko. Cztery oczka łańcuszka, nabieram nitkę na szydełko, wbijam się pod następny łuk, przez dwie, nabieram, przerabiam do połowy, jeszcze raz nabieram i przerabiam do połowy przez dwie i przez wszystko. Cztery oczka łańcuszka, nabieram nitkę na szydełko, wbijam się pod następny łuk, przerabiam przez dwie, nabieram, przerabiam przez, zamykam to okrążenie, wbijam się w ten łuk oczkiem ścisłym. Teraz przechodzę na środek tego łuku i będę robiła trzy słupki łączone górą. Jako pierwszy słupek robię trzy oczka łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się pod, pod ten łuk, przeciągam nitkę, przerabiam przez dwie. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się pod łuk, przeciągam nitkę przez dwie i przez wszystko. Teraz robię cztery oczka łańcuszka, nabieram nitkę na szydełko, pod następny łuk przeciągam, przerabiam przez dwie, dwie nitki mam na szydełku. Nabieram nitkę na szydełko, przeciągam nitkę przez dwie, trzymam na szydełku i jeszcze raz powtarzam przez dwie i przez wszystko.
Znów robię cztery oczka łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko, przechodzę pod następny łuk, przerabiam do połowy słupek, nabieram nitkę, drugi przerabiam do połowy, nabieram, przeciągam i trzeci do połowy i przez wszystko. Cztery oczka łańcuszka, następny łuk, przerabiam do połowy słupek, nabieram nitkę, przerabiam drugi do połowy i nabieram i przerabiam trzeci do połowy. I tak będzie wyglądało całe to okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się w ten czubek tutaj tych słupków łączonych górą i wykonuję oczko ścisłe. Teraz przechodzę oczkami ścisłymi na środek tego łańcuszka i będę robiła łuki, które będą się składały z sześciu oczek łańcuszka. Wbijam się pod ten łuk półsłupek. Sześć oczek łańcuszka, pod następny łuk półsłupek. Sześć oczek łańcuszka i półsłupek. I tak całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się to pierwsze oczko łańcuszka i wykonuję oczko ścisłe. Teraz przechodzę oczkiem ścisłym na ten łańcuszek i będę robiła siedem słupków. Trzy oczka łańcuszka za pierwszy słupek, drugi, trzeci, czwarty, Siódmy. Teraz robię trzy oczka łańcuszka i pod ten następny łuk wbijam się i robię półsłupek. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzę do następnego łuku i siedem słupków. Siedem, trzy oczka łańcuszka. Na tym łuku półsłupek i jeszcze trzy oczka łańcuszka. Na następnym łuku siedem słupków. No, coś mi się to... Trzy oczka łańcuszka, półsłupek pod tym łukiem, trzy oczka łańcuszka i tutaj znów siedem słupków. I tak to teraz wygląda. Całe okrążenie tak. Zamknęłam okrążenie oczkiem ścisłym. Tutaj wbiłam się w trzecie oczko łańcuszka tego pierwszego słupka. Teraz będę robiła słupki reliefowe tylne. Robię oczko łańcuszka. Pierwszy słupek omijam. Wbijam się za pierwszy, a przed drugim od tyłu w ten sposób. Nabieram ten słupek na szydełko, nabieram nitkę na szydełko i y, robię półsłupek. I jeszcze robię dwa oczka łańcuszka. Teraz nabieram nitkę na szydełko, wbijam się za drugim, a przed trzecim od tyłu. Nabieram ten słupek na szydełko, nabieram nitkę na szydełko, przeciągam i robię słupek.
Na, wbijam się od tyłu znów przed następny słupek, nabieram go, przeciągam i słupek. Mam już trzy, zrobię ich pięć. I ten ostatni słupek znów omijam. Teraz robię trzy oczka łańcuszka i tutaj, gdzie jest ten półsłupek, będę robiła cztery słupki łączone górą. Wbijam się w ten słupek przez dwie nitki, nabieram nitkę na szydełko, wbijam się, przerabiam do połowy słupek drugi, znów nabieram, wbijam się, przerabiam trzeci, nabieram, wbijam się, przerabiam czwarty słupek przez dwie i przez wszystko. Trzy oczka łańcuszka i na następnym motywie znów będę robiła słupki reliefowe z tyłu. Pierwszy słupek omijam, wbijam się za tym pierwszym słupkiem, nabieram drugi od tyłu i robię słupek. Następny słupek. Od tyłu nabieram i wykonuję słupek. Wbijam się od tyłu, zahaczam o ten słupek i robię słupek. Znów powtarzam i ten siódmy słupek zostawiam. Trzy oczka łańcuszka. Wbijam się znów półsłupek i robię cztery słupki łączone górą. Do połowy przerabiam pierwszy, nabieram nitkę, do połowy drugi, do połowy trzeci i do połowy czwarty i przez wszystko. I teraz mamy taki motyw. Takie motywy właściwie. Słupki reliefowe tylnie, słupki łączone górą cztery, a między nimi trzy oczka łańcuszka. I tak całe okrążenie.
Zamykam okrążenie, wbijam się w trzecie oczko łańcuszka tego pierwszego słupka. Teraz robię siedem oczek łańcuszka i wbijam się w ten ostatni słupek, wykonuję półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, wbijam się w czubek tych słupków łączonych górą, wykonuję półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, wbijam się w ten pierwszy słupek, wykonuję półsłupek. Siedem oczek łańcuszka, wbijam się w ostatni słupek i wykonuję półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, wierzchołek tych słupków łączonych, wbijam się i robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, wbijam się w pierwszy słupek. Siedem oczek łańcuszka, ostatni słupek i wykonuję półsłupek. I tak robię całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się oczkiem ścisłym w ten pier-, to pierwsze oczko łańcuszka. Teraz przechodzę na tą poprzeczkę, wykonuję dwa półsłupki zwykłe. Następnie dwa półsłupki nawijane, dwa słupki, słupek nawijany podwójny przez dwie, przez dwie, przez dwie. Teraz robię cztery oczka łańcuszka i wykonuję tutaj pikotek. Pod te dwie pierwsze nitki się wbijam i przeciągam niteczkę, oczko ścisłe. Teraz robię dwa słupki, dwa półsłupki nawijane, I dwa półsłupki zwykłe. I tak będzie wyglądał motyw na tych łańcuszku, który składał się z siedmiu oczek. Teraz przechodzę na ten łańcuszek z czterech oczek. Robię trzy półsłupki. Wbijam się do półsłupka, robię półsłupek. Cztery oczka łańcuszka i ponownie wbijam się w ten półsłupek. Na następnym łańcuszku robię <clears throat> cztery, yy, zrobię trzy półsłupki. I od razu teraz przechodzę do tego łańcuszka, gdzie było siedem oczek. Robię dwa półsłupki zwykłe, dwa półsłupki nawijane, dwa słupki. Poprawię sobie to. Teraz słupek podwójnie nawijany przez dwie, przez dwie i przez dwie. Teraz robię cztery oczka łańcuszka i robię pikotek. Wbijam się pod te dwie niteczki, oczko ścisłe. Teraz robię dwa słupki zwykłe, dwa półsłupki nawijane i dwa półsłupki. Następnie tutaj robię trzy półsłupki. Mam ten łańcuszek z czterech oczek. Na półsłupku robię półsłupek, cztery oczka łańcuszka i jeszcze raz półsłupek. I trzy półsłupki.
Teraz robię znów dwa półsłupki zwykłe, dwa półsłupki nawijane, dwa słupki, słupek podwójnie nawijany, cztery oczka łańcuszka na pikotek, dwa słupki, dwa półsłupki nawijane i dwa półsłupki zwykłe. Trzy półsłupki na tym łańcuszku z czterech oczek, na półsłupku półsłupek, cztery oczka łańcuszka i półsłupek. I tak robimy całe okrążenie. Tak wygląda już skończona parasolka. Teraz jeszcze zostało ją tylko wykrochmalić w włódze z dodatkiem wikolu i wysuszyć na styropianowej kuli. Jeśli Wam się mój filmik podobał, to proszę o subskrypcję, komentarze i lajki i serdecznie zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia.